Puk, puk. Co? Mam zadanie. Musisz pokonać wszystkich złych w Minecrafcie. Oprócz w Netherze. Dobra. Super. Zrobię to. 5 minut później. Skończyłem. Może się przebiorę. Hejka, co tam? Ej, chcesz moją zbroję? Dobra, spoko. Scio. Scio. Okej, przebraliśmy się. Skąd ty masz całą diamentową zbroję? Tego tutaj nie można robić. Maxi można mieć całej diamentowej zbroi. Można mieć... Tylko nie można mieć jednej rzeczy z niej. Spodni, napierśnika albo hełmu. Dobra. Mogę ci coś zrobić. Jeżeli ty wygrasz, możesz mieć diamentową zbroję. A jeżeli ja wygram w walce, to ciebie już tutaj nie będzie i zabieram ci diamentową zbroję. Dobra? Super. Dobrze. Co? Nie mogę. Co? Wygrałem z tobą. Ja muszę wygrać, a nie ty. Więc teraz wygram. Co za ekipa, każdy w innej zbroi. Teraz już nie, ale walka. Ja tu się przyglądam. O nie, brakuje jednej osoby. Ja chcę pomóc, ale nie mogę, bo zaraz mnie oni pokonają, bo ja nie mam żadnej zbroi. Daję ci coś. Kim ty jesteś? Na razie ci nie pokażę. Idę. On sobie wziął jakąś miksturę na niewidzialność, czy co? Bo zniknął. Teraz pomogę.
To nie twój dom. Co tu robisz? W tym świecie jest coś takiego, że nie możesz iść do czyjegoś domu. Chyba że on ci pozwoli. Ja nie muszę tego robić. Co tu się dzieje? Ty super.